Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie we vlogu. Jest straszna pogoda, bo pada i jest ciemno, ale jest weekend, więc pozytywne nastawienie. <laughs> Um, chciałam Wam na początek pokazać taki mały update'cik, um, co się u nas zmieniło, bo dokupiłam kilka fajnych rzeczy do kuchni. Um, zaczęłam wymieniać wszystko na takie szaro, drewniane. Zaczęło się od tej suszarki, którą może pamiętacie, um, taką fajną suszarkę kupiłam do naczynia, którą zresztą Anitka z kanału Kącik Anity też sobie kupiła. E, więc wiem, że spodobał Wam się taki styl, bo u wielu osób widzę teraz takie suszarki. E, I dokupiłam kilka innych rzeczy, więc chciałam pokazać, e, bo dzisiaj jest idealny dzień, bo mam wysprzątany super dom. Wczoraj pochowałam e, wszystkie ozdoby świąteczne, schowałam choinkę. Troszkę smutno, ale wiecie, nowy rok przynajmniej jest, wiecie, czyściutko, wysprzątane i jesteśmy gotowi na nowy rok. Więc em, pokażę Wam teraz, bo mam fajnych właśnie dodatków dużo szaro, drewnianych. Tak chciałam teraz wszystko wymienić tutaj w kuchni. Praktycznie wszystko już wymieniłam. Zostały mi tak naprawdę dwie rzeczy. Um, I później pojedziemy do centrum z Liamem, mimo tej pogody, ale zaparkuję sobie po prostu w shopping center, bo szukamy właśnie kaloszy. Liam ma raz w tygodniu szkółkę leśną i potrzebujemy jakieś ładne, kolorowe kalosze, bo już te poprzednie się robią małe. No i zobaczymy, jak się udadzą zakupy, czy jeszcze gdzieś pójdziemy. No, a teraz bym Wam pokazała właśnie, co się u nas zmieniło, więc zapraszam. Zaczęło się od tej suszarki z firmy Tower. Bardzo mi się ona podoba. Strasznie mi właśnie spodobał ten, um, taka seria szara z drewnianymi dodatkami i wtedy jeszcze w Primarku udało mi się kupić ten koszyczek właśnie na owoce. Um, I w okresie świątecznym dużo rzeczy udało mi się kupić. Właśnie ten dozownik na płyn to było w HomeSense. Nie wiem, czemu na redukcji za pięć funtów, bo wszystko z nim jest w porządku, więc mi się udało za dobrą cenę. To jest ten Joseph, coś tam ta firma. Na mydełko takie fajne, bardzo ładnie to wygląda, takie matowe. To kupiłam w Tesco. Naręcznik papierowy też szary z drewnianym kupiłam w The Range też za grosze. Te właśnie dwie rzeczy jeszcze chcemy wymienić, ale jeszcze nie znalazłam, co mi się podoba, bo toster, który jest do kompletu z czajnikiem, niestety jest na cztery tosty, a to troszkę za dużo dla nas. On za, na dwa to czasami <laughs> jest za dużo, więc nie chcę tutaj takiego wpakować sobie wielgachnego tostera, więc jeszcze szukam i jakieś fajne noże i też myślę, że może w HomeSense znajdę, bo tam mają taki fajny wybór takich ładnych, wiecie, setów. I właśnie taki super set tak naprawdę dostaliśmy na święta od mojej teściowej, bo prosiliśmy, żeby nam kupiła przez Amazona, bo ona ma tam konto.
Um, I stwierdziła, że ona zapłaci, to będzie jej prezent na święta. Więc to był chlebak i to się ściąga i to jest deska również do krojenia, więc rewelacja, bardzo mi się to podoba. I w zestawie był jeszcze taka duża puszka, tam mam jakieś słodkości, herbata, cukier i kawa, więc fajnie to wygląda. Dostałam w ogóle taki fajny zestaw kosmetyków od koleżanki, więc się idealnie sprawdził. Mam taki kącik na kawę w końcu, bo mam trochę kawy, jakieś syropy. Um, I tutaj moje te oczywiście zostają. I czajnik również wymieniliśmy, który mi się marzył od dawna. Strasznie ładny i właśnie w The Range go znalazłam naprawdę za pół ceny, gdzie, norma gdzie normalnie widziałam właśnie za prawie sześćdziesiąt funtów go, a w um, The Range był po trzydzieści cztery, więc w okresie świątecznym właśnie udało mi się czajnik kupić, więc bardzo, bardzo się cieszę. No i właśnie w tej samej serii jest jeszcze toster, ale niestety na cztery kanapki, a to zdecydowanie za dużo dla nas. Um, więc jeszcze szukam fajnego tostera, ale właśnie mamy kilka fajnych dodatków i teraz bardzo ładnie to wygląda. Um, jeszcze czekam, zamówiłam sobie w ogóle nowy kubeczek na wodę, bo ten już ma dwanaście, trzynaście lat. Już jest taki trochę obgryziony, Lia mi tu obgryzał <laughs> rurkę, jak był mniejszy. I stwierdziłam, że czas na nowy, to jak mi przyjdzie, to wam pokażę, bo jeszcze czekam. I tak to się teraz prezentuje. Jestem bardzo, bardzo zadowolona. Trochę się też zmieniło w salonie. W końcu wymieniliśmy tą półkę na książki. To mogliście widzieć na moim Instagramie, więc się bardzo cieszę. W końcu jest biała, nie ta brzydka brązowa, która tak tu nie pasowała. Jestem z niej bardzo zadowolona. Myślałam o takiej większej, ale w sumie to ona by za dużo miejsca tu zajęła i zrobiłoby się, wiecie, ciasno. Więc jestem bardzo zadowolona z tej. Tylko wymieniliśmy te rączki, bo oryginalnie były takie malutkie, białe, a ja dokupiłam takie same, jak są przy tym łóżku dziennym, więc wygląda troszeczkę jak zestaw. Więc bardzo fajnie. Stół dalej ten sam. No i w końcu powiesiliśmy tą półkę nad grzejnik, więc mogłam sobie tutaj poukładać świąteczną w ogóle dekorację, ale to zobaczycie w przyszłym roku. No, ale w ogóle jak to jest pusto bez tej choinki. Masakra. I takie echo się aż zrobiło. No, ale tak to wygląda. Jeszcze została nam ta półeczka, ale nie mogę nigdzie znaleźć w takim wymiarze. Ja nie wiem <laughs> dlaczego, ale wszystkie są albo dużo za duże, albo takie, wiecie, maciupeńkie możecie kupić. Więc szukam na wymiar tutaj jeszcze takiej szafki białej. No i mój kwiatuszek żyje jeszcze i Midgent troszeczkę się przechyla, więc nie wiem, czy muszę się zacząć dowiadywać, czy tutaj nie muszę już tego palika i tam wsadzić, bo kompletnie się nie znam. Um, ale tak trochę mnie martwi, że ona się tak strasznie przechyla do przodu.
No i tak to wygląda i w ogóle dostaliśmy tutaj ten, nie wiem jak to się nazywa, to jest jakiś taki jak wodospad z dymu. Dzisiaj spróbuję go odpalić, bo dostaliśmy też zestaw knotów. Bardzo mi się to podoba, widziałam to u kogoś na Instagramie, więc zobaczymy, jak to się sprawdzi. Bardzo fajnie. Na pewno kupię tu jeszcze jakieś dodatki. Tutaj sobie postawić, um, ale póki co tak to wygląda. I tutaj jest ten pociąg, dostał na święta od moich rodziców. I na górze jest tor samochodowy, więc tam nie ma miejsca, na razie tutaj stoi. Więc tak się prezentuje nasz salon teraz. I tutaj oczywiście stół i milion świeczek. Dostałam tyle świeczek w ogóle. Tutaj mam taki Irish cream. A tutaj w ogóle, to nie pamiętam jaki ma zapach, ale to moja koleżanka robiła. I również tą robiła, Black Opium. Przepięknie pachnie w ogóle, jak wygląda fajnie. Jak mi się uda otworzyć, to wam pokażę. Taki jakby marmurek. O Jezu, jak cudnie pachnie. Więc dostałam na święta, a tą dostałam w zeszłym roku i zapomniałam o niej, ona mi była w szafce. Tylko to jest taka wiosenna, więc to sobie na wiosnę zapalę. I mam jeszcze pomarańczowo-cynamonową, ale to jest koło mojego łóżka i zapalam sobie, jak czytam książkę. Let's go!
Three, two, one.
Three, two, one, go! Go to the car! My już gotowi na zakupy w idealnym momencie. Wyszłam jeszcze, bo właśnie przyjechała pani z paczką, więc pokażę wam, co przyszło mi, jak wrócimy z zakupów. Liam gotowy z misiem. Liam, is your teddy bear is Manchester United!
United.
Adama babcia jest wielką fan, fanką futbolu, ale ona jest fanką Arsenalu.
Manchester United.
Jak ostatnio nie byliśmy, to cały czas namawiali Liama, żeby mówił, że Arsenal jest najlepszy, więc Alex, yeah, his name is Alex. Jak jakiś chyba trener Manchester United? Nie wiem, nie znam się. Ale Adam <laughs> właśnie tak na wypadek kupił mu misia z koszulką Manchester United. No więc bierzemy Alexa i jedziemy shopping! Yeah? Shopping? Oh, we want to watch movie, okej. Będziemy oglądać um, Strażaka.
Wróciliśmy niestety bez butów. Byliśmy w Primarku, ale tam mieli tylko Spidermana, my nie lubimy Spidermana. I takie brzydkie dinozaury i brzydką kaczkę, więc żadne nam się nie podobały i poszliśmy do Deichmanna, ale niestety, znaczy mieli dwie pary nawet z Psim Patrolem, ale nie w jego rozmiarze i zajęłoby tydzień do dwóch, żeby je zamówić z innego sklepu, więc zrezygnowałam. Popatrzymy jeszcze w Tesco, tylko nie wiem, czy dzisiaj jeszcze pojedziemy na zakupy takie, wiecie, duże, tygodniowe, czy jutro. A jak nie, to jeszcze Morrison, bo w takich sklepach też można kolorowe, fajne kupić um, kalosze, więc oby się udało. Um, I w sumie nic nie kupiłam, więc to połaziłam trochę po tych sklepach, bo Liam był grzeczny jak aniołek, więc przeszłam się po kilku sklepach, ale nic nie potrzebuję. <laughs> Po tych świętach wiecie, jak to jest, że tyle się dostało i nie potrzebuję nic. Weszłam do The Body Shop, bo były jakieś wyprzedaże, ale co miałam kupić? Wiecie, peeling, że jak ja mam tam dziesięć pod schodami, czy balsam, mniej więcej to <laughs> samo. Bo też przecież na święta przyszedł paczka z Polski, więc kosmetyków troszkę dostałam. Na święta trochę kosmetyków dostałam, później Wam pokażę, jakie fajne właśnie nowości. Ehm, więc z centrum wyszliśmy, podjechałam do Aldiego, bo przyjeżdżaliśmy koło Aldiego i pomyślałam, bo Liam chciał kinderka, że wskoczymy sobie do Aldiego, bo ja nie robię tam zakupów. My jesteśmy team Lidl, my uwielbiamy chodzić do Lidla, pewnie dlatego, że w Polsce robią zakupy w Lidlu. Mm, ale też jakoś tak te produkty nam nie podpasowały w Aldi, tylko preferujemy z Lidla. No tak pojechałam zobaczyć, co jest ciekawego, bo tam jeszcze było napisane, że jest Baby and Toddlers Week, to myślałam, że może jakieś zabawki, jeszcze coś fajnego będzie dla Liama, ale nie było absolutnie nic. Kupiliśmy tylko kinderka i kupiłam sobie te owocki Persimmons, nie wiem, jak się po polsku nazywa, sprawdzałam kiedyś, ale zapomniałam, bo ja ich nigdy nie jadłam, ja dopiero je spróbowałam, nie wiem, może miesiąc temu, chyba moja koleżanka przyniosła je do pracy i pierwsza raz spróbowałam, bo ja nie widziałam w ogóle, widziałam je w Tesco, ale nigdy nie próbowałam, a są przepyszne, nie wiem, czy próbowałyście. Ja sobie kupiłam, będę miała do pracy, ale na zakupy musimy jeszcze jechać właśnie takie tygodniowe. I ta paczka, co mi przyszła, to Wam pokażę, to jest ten kubek, o którym mówiłam Wam, że zamówiłam kubek na wodę. I właśnie przyszedł, jeszcze go nie rozpakowałam, bo chciałam pokazać, jak pięknie przyszedł zapakowany w czarny papier z napisem thank you. I do tego jest zielona rurka, więc bardzo się cieszę, taka sama jak miałam w tym oryginalnym kubku, więc fajnie, że zielona, bo na zdjęciu była przezroczysta. Um, Pewnie się domyślacie, jakie, bo y, możecie kupić na eBayu właśnie personalizowane te kubki z waszym imieniem, z różnymi, wiecie, designami. Ale mnie się spodobał jeden tylko. Jezu, jaki piękny. O Jezu, jaki piękny.
Do you believe in magic? Of course I do. I tu jest, w ogóle patrzcie się, ile tych gadżetów. A tu jest napisane Sylwia. Bez błędu. Bardzo się, wiecie, miałam nadzieję, że się nie pomyli pani, bo tam był ostatni, sprzedawała go, więc jakby się pomyliła, to wiecie, nie ma drugiego. Boże, ale czaderski zgredek. Więc ja uwielbiam ten kubek, ten co mam ze Starbucksa, bo naprawdę pomaga mi pić. On jest cały czas tu stoi, wiecie, z wodą. Co przychodzę, to się napiję, a jak na górę sobie wezmę, wiecie, jak ćwiczę, to się super z takim, ze słomką piję niż z butelki, więc bardzo, bardzo się cieszę. Boże, jaki jest piękny, jaki duży. Chyba sam, ten sam rozmiar. Tak, to jest mój oryginalny. Z, Boże, no mówiłam, on ma chyba dwanaście albo trzynaście lat dobrych, ale już jest zdewastowany, więc bardzo się cieszę, że mam nowy, ale piękny, o Boże, jaki piękny. A jeszcze ostatnio zamówiłam sobie, przeczałem, przyszła butelka na wodę do pracy, bo ja mam też taką małą strasznie tam, chyba nawet pół litra nie ma. Um, a staram się dużo więcej pić i chciałam kupić jakąś fajną, a szukałam fajnej, ale żeby była ze słomką, bo ja nie lubię przechylać, bo się zawsze, zawsze mi wleci do złej dziury, wiecie, i się potem zaczynam kaszleć w pracy i panika, że wiecie, umieram. Więc zamówiłam sobie też na eBay właśnie taką wielką, podobno widziałam kiedyś u Magdy, Miss Always Perfect, ona na Amazonie zamawiała i taką właśnie cieniowaną, bardzo ładna, to niby wiecie, są godziny, ile macie pić, to jest litr, więc super i właśnie podoba mi się, że jest ze słomką i nie muszę, wiecie, przechylać, jest przepiękna, więc jestem, wiecie, przygotowana na picie dużo wody. <laughs> Czas było już właśnie je wymienić. A teraz biorę się za obiad i będzie coś, co jem chyba już trzeci raz w tym tygodniu, bo jak Adam to zrobi, ja sobie przypomnę o tym, to potem chcę jeść to ciągle, bo mi to tak smakuje. I to jest pieczony ziemniak z tuńczykiem. Więc wiem, że w Polsce są te pieczone ziemniaki, wiem, że w Krakowie jest taki food truck, ale nie wiem, jakie macie tam nadzienia. Ja najbardziej lubię właśnie z tuńczykiem i z um, fasolką tą angielską i z serem żółtym, um, ale ostatnio tuńczyk za mną chodzi, więc dzisiaj znowu będzie z tuńczykiem, chyba trzy dni temu już jadłam. No, więc będziemy robić ten i oczywiście kawusie. W ogóle to jest mój nowy kubeczek, ale nie, nie ja kupiłam, dostałam w prezencie, więc to się nie liczy. <laughs> Ale jest przepiękny, idealny na taką niedużą kawkę, więc codziennie rano z niego piję. Tylko jedyne, co mnie martwi, że te moje kubki już niedługo nie będą miały gdzie mieszkać, bo no tu już jest na full, tam jest kubek, tam jest, tam jest kubek, tam jest kubek, tam jest kubek. I co teraz? Gdzie będzie mieszkał następny kubek? No jak nic, potrzebuję większy dom. Będziemy robić ziemniaki, ale Adam będzie robił ziemniaki. Say hello! Say Happy New Year!
Hello! Happy New Year!
What are we doing? Potato.
Baked potato, ziemniaki.
Ziemniaczki. Dwa, cztery, pięć ziemniaczków. Hello.
<laughs> We're cooking. Do you want some potato? Do you want potato? Potato for Liam?
Potato, Liam.
Here then, take it. Liam have a potato.
No, we're gonna play. Cut.
Catch. Wow, what a throw.
<laughs> Okay, what are we doing with the potato?
First, we need to get some oil.
I don't know what I did wrong last time. But apparently it's not that good like when Adam made it.
We need salt
A little helper.
and pepper. Right, we need to wash the potatoes.
And stop them.
Potatoes.
Kabusia. Potatoes. Let's go.
T O N Y.
We've got business to do. Nie mamy czasu gotować, bo my gramy. Tu proszę. Liam? O, mami. Mami, okej. Proszę. Moje życie teraz z mężczyznami. Liam stwierdził, że idzie umyć zęby, więc nie muszę już więcej grać. O Jezu, jak żółto. E, więc będziemy wrzucać ziemniaki na ym, dwadzieścia minut na dwieście dwadzieścia stopni i potem czterdzieści pięć minut na sto siedemdziesiąt. Tada!
Now for the fun part.
Kill them! <laughs> Dobra, i będziemy to obtaczać w oleju i w soli, i w pieprzu. I piec. Tak, now brushing teeth. Good job. Tak jest. So focused.
Yeah, baby. Oh, wait, sorry. That, Miss, Miss Pepper.
At the pepper. Yummy. I love my tummy. So how are you, kochanie?
Okay.
Full recipe only on our channel. How to bake potato. <laughs> Bye bye.
Centre of the
Okidoki. Tak się prezentuje obiad. Na, ym, przekroiliśmy ziemniaka, w ogóle jest taki, oczkę, zaraz Wam pokażę w ym, kuchni, jakie są przypieczone fajnie. Y, masła jest troszeczkę i tuńczyk z majonezem, pieprzem i solą. Adam robi zdecydowanie lepszy ode mnie, jest bardziej chrupiący ten ziemniak i tuńczyk jest lepiej. Nie wiem, jak on to robi, ale myślę, że on będzie po prostu to robił, <laughs> nie ja.
Więc to jest dzisiejszy mój obiad, a Adam sobie bierze do pracy z fasolką i serem. Tak wyglądają ziemniaczki upieczone, są takie fajne, ta skórka jest super, najbardziej mi właśnie smakuje ta skórka. Jest normalnie cieknie mi już ślinka, więc e, idę jeść. Postanowiliśmy, że jednak ja pojadę na zakupy, bo Liam bardzo chciał grać w samochody, więc miałem do wyboru albo zakupy, albo grać w samochody, więc hello. E, więc jestem już pod Teskiem i lecę na zakupy.
What does it say?
Team Dino!
Wow! Again? Wow!
Udało się kupić kalosze. Wysłałam, wysłałam im zdjęcia, bo były naprawdę duży wybór. Ostatnio jak patrzyliśmy, nie było nic w Tesco. A teraz było i właśnie z Xboxem. Myślałam, że te wybierze, te mu się bardziej spodobają. I z Psim Patrolem, ale jednak George mu się najbardziej spodobał, bo tu jest Team Dino. Mógł sobie przeczytać i w ogóle okazało się później, że one jeszcze się świecą, jak będzie chodził, jak będzie skakał, więc super. Kupiłam mydełko, bo się kończy na górze, a Dove się super sprawdza do mycia gumeczki. To jest super płyn do kąpieli dla dzieci z Hippa, on zmienia wodę na zieloną, więc super. E, takie jakieś ciasteczka gotowe, jakbyśmy chcieli coś, wiecie, do pracy słodkiego, to jest dla mnie z masłem orzechowym. Bardzo fajne są z tej firmy, a Adam bardzo lubi Cadbury, więc wzięłam mu coś takiego. Sobie wzięłam coś takiego jak granolę, ja już to miałam i to jest absolutnie przepyszne. To są plant protein i to jest ciemna czekolada i kokos. O Boże, uwielbiam, a mam do tego z Alpro kokosowy jogurt. O matko, to będzie genialne razem. Wzięłam chleb taki, ja dużo chleba nie jem, ale jak tosta z awokado robię, to muszę mieć. I ja właśnie lubię ten z taki właśnie z ziarnami. I bułeczki dla Liama, bo je bardzo lubi. Wziąłem jakieś jabłka, banany, pomarańcze. Bardzo chciałam truskawki, bo Liam bardzo ostatnio lubi truskawki, ale nie było ani jednej paczki, więc nie wiem, co się stało. Ketchup, jogurty dla Liama, jogurty dla mnie. Żadne mi się jakoś tak nie spodobały, a ostatnio coś mam smaka na jogurty, a Activia kiedyś bardzo lubiłam, zwłaszcza jagodową, właśnie to jest taki, wiecie, tego jagodowego, taki, no wiecie, taki musik. Więc jak wybieram smakowe, to <laughs> zawsze jagodowe, takie wzięłam sobie, będę miała do pracy. Mleko truskawkowe dla chłopaków, fasolki, goudę. Wziąłem takiego gotowca, czasami sobie coś biorę takiego do wypróbowania. Um, miałam kiedyś zupy z tej firmy. One to jest, jest firma chyba w ogóle wegetariańska, ale nie jestem pewna. sto procent Plant Power, to chyba tak. I tu jest Cauliflower Tikka Dinner Box, więc zobaczymy. Z kalafiorem ja bardzo lubię. Zobaczymy, czy dobre.
Bekon dla Adama i pieczareczki, pomidorki, ogórek, oczywiście awokado i mrożonego kalafiora jeszcze dokupiłam, żebyśmy mieli zawsze jakieś warzywa. No i w sumie tyle, bo okazało się, że jednak wszystko <laughs> inne mam w domu. Mamy trochę pomrożonego mięsa, więc na razie to nam wystarczy. Mam chwilę spokoju, więc postanowiłam usiąść i pokazać wam w końcu te kosmetyki, bo już się zbliża wieczór. To są tylko coś, co dostałam na święta od Adama i od moich koleżanek, bo rzeczy, które dostałam od, z Polski, od mojej rodziny, jest tego bardzo dużo, więc w międzyczasie, wiecie, we vlogach będę wam pokazywać, co używam, bo naprawdę <laughs> kosmetyków dostałam sporo. I w ogóle w, myślę, że w przyszłym vlogu będę chciała pokazać moją pielęgnację skóry, bo teraz mam same fajne rzeczy, po prostu mam takie fajne rzeczy i w ogóle odkrycie no zeszłego roku, bo zaczęłam w zeszłym roku jakąś firmę nową odkryłam dzięki mojej siostrze i już googlowałam, czy można ją tutaj kupić, bo już planuję, co kupić i muszę kupić ponownie ten produkt, więc zapraszam już na kolejnego vloga, bo jest naprawdę coś fajnego. Um, więc pokażę Wam tylko to. Jeszcze od, nie, od koleżanki dostałam jedną fajną rzecz, ale to już jest właśnie w mojej pielęgnacji, to Wam pokażę następnym razem. Um, a co dostałam od mojego męża? Naprawdę fajne rzeczy, jestem bardzo zadowolona. Co wyszukał? Po pierwsze perfumki. Przepiękne Daisy Dream Marc Jacob Days, zapach Days. Cudownie pachną, słodki zapach taki kwiatowy. Uwielbiam takie zapachy. Jest, Boże, przecudowna buteleczka. Już kiedyś miałam tą Biedronkę. Dot się chyba nazywało. Uwielbiam, uwielbiam, więc jestem bardzo zadowolona, bo ja nie mam dużo perfum teraz. Więc idealnie. Następnie dostałam taki zestaw, to już mogliście w ogóle widzieć na moim Instagramie, ale wiecie, to było dawno temu. Taki duży zestaw z Number siedem pielęgnacji. Ja tą firmę lubię, kolorówkę. Od lat, Boże, już nie pamiętam od jak dawna używam ten sam podkład Number siedem, dzisiaj też go mam zresztą na sobie. I pielęgnację miałam kiedyś krem pod oczy właśnie z Um, kalendarza, z kalendarza adwentowego z Bootsa, a tak to nie miałam nic, zawsze byłam ciekawa, co mają i Adam mi kupił taki duży zestaw, więc już Wam pokażę, co jest w środku. Taka w ogóle super maseczka, super opakowanie, nic, nic się nie zmarnuje, bo to wiecie, wypycha do góry i to jest nawilżająca maseczka, więc super. Mamy tutaj Protect and Perfect Intense Advanced Cleansing Water. Jest taki tonik. Też nie miałam, po prostu nie miałam takich rzeczy, bardzo mnie to cieszy. Krem na dzień, na noc. W ogóle teraz mam tyle fajnych kremów. Teraz mam jeden fajny, który udało mi się kupić w HomeSense. Jeszcze jeden mam już, wiecie, kupiony. I teraz mam jeszcze te dwa, więc bardzo się cieszę. Lubię mieć w zapasie krem, bo jak mi się kończy, to sama nie wiem, jaki kupić następny, jeżeli tam poprzedni nie był za fajny, a teraz mam tak dużo. Mam Lip Care, czyli coś do ust, zawsze się przyda. Krem właśnie pod oczy, nie wiem, czy to nie ten właśnie ten sam, który miałam wtedy.
I on był bardzo fajny. Mam tutaj Lift Illuminate Primer. Primer też się zawsze przyda. Tu jest w ogóle retinol półtora procent. Ja w ogóle takich rzeczy nie używam. Dla mnie to jest w ogóle czarna magia, te wszystkie kwasy, to wszystko. Ale jest ulotka, jak stosować, więc to jest na noc coś. I zacznę, spróbuję, zobaczymy, co z tego <laughs> wyjdzie. Są również chusteczki, też się przydadzą. I taka maskara Age Defining All in One Serum Mascara. I to niby mają być, wiecie, gęstsze rzęsy po dwunastu tygodniach. Nawet jak nie, to przynajmniej maskara fajnie do wypróbowania, więc taki duży zestaw, bardzo, bardzo się cieszę. Od jednej mojej koleżanki dostałam taki Home Spa Indigo Scented Box. To jest tutaj do ciała i do rąk. Ale bardzo fajny, bo nie miałam nic takiego. Pokazałam to też Wam na Instagramie. Taki secik i tu jest Richness Hand Cream Seven Heaven, taki zapach chyba, bo tu widziałam, jest tyle tych zapachów. Z pompką super, będzie na moją toaletkę. Shea Butter, również Seven Heaven. Na, o, na pewno się przyda. Olejek w ogóle do paznokci ja nigdy nie miałam. Również ten sam. I tu jest taki Sample Collection Body Lotion and Hand Cream. I tu jest masa w różnych, to rozumiem, że to są od, e, zapachy, bo ja no, nie miałam z tej firmy, więc się nie orientuję. Ale to jest różne i to jest albo do ciała właśnie, albo do rąk. Love Story, Raspberry Love, Pop Sugar, Femme Fatale, Bella Vita. Rozumiem, że to są zapachy. Bardzo się cieszę, będę mogła to spróbować. Super zestaw, a od jednej koleżanki jeszcze, od innej <laughs> koleżanki dostałam z Ziai Gdańskin Woda, skóra, przełom w pielęgnacji skóry suchej, olejowy peeling do ciała z kruszonymi muszlami. Nigdy tej serii właśnie nie miałam, więc bardzo się cieszę. Milion mam peelingów, ale teraz tak to drugi, trzeci dzień robię sobie peeling całego ciała. Boże, ostatnio nie pamiętam, kiedy robiłam. Na pewno w zeszłym roku. Ale um, o Jezus, nie wiem, z cztery miesiące pewnie nie robiłam peelingu, a teraz robię co drugi, trzeci dzień i balsam codziennie. Codziennie, a nawet czasami dwa razy dziennie, więc bardzo się cieszę, jak zadbałam o swoją skórę w tym roku. Moja twarz też. Ja ogólnie nie mam na szczęście żadnych jakoś tak super problemów ze skórą, ale widzę, jaka jest różnica, jak sobie zrobiłam peeling, zrobię sobie maseczkę, też co drugi dzień robię maseczkę. I jeszcze mam takie coś tu fajnego z Lusha. W ogóle teraz sobie myślałam, jak to wyciągałam, że mogłam przecież wejść do Lusha, jak byłam w centrum i kupić jakąś kulę do kąpieli. Nie miałam też dawno nic z Lusha, kiedyś tam non stop chodziłam i dostałam taką piękną bombę do kąpieli w kształcie Mikołaja. Więc dzisiaj sobie zrobię taką super kąpiel po treningu, bo moje, moje postanowienie ćwiczenia codziennie cały czas, się, cały czas, wiecie, Spełniam moje postanowienia. Jest dzisiaj już dzień ósmy, więc tydzień ćwiczę codziennie. Ostatnie dwa dni był tylko yoga, bo miałam takie zakwasy, że masakra. Ale dzisiaj się już dobrze czuję, więc dzisiaj zrobię sobie na pewno jakieś cardio, jakiś trening brzucha. A potem sobie zrobię taką kąpiel, więc rewelacja. Super w ogóle miałam dzień taki bezstresowy, tak fajnie nam zleciał i mimo, że nic nie kupiliśmy w centrum, przynajmniej sobie z Liamem pochodziliśmy razem i no i fajnie było i jakoś tak super zleciał mi dzień. A z wami się już będę żegnać i w ogóle bardzo, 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 bardzo dziękuję, jak przyjęliście mój pierwszy filmik, ten poprzedni. E, nie spodziewałam się aż takiego, myślałam, że ktoś no obejrzy, ale e, że nie będzie aż tyle komentarzy pozytywnych. Dziękuję wam bardzo i naprawdę to mnie tak zmotywowało do nagrywania i Adam się też bardzo cieszył, więc dlatego tak też się postanowił tutaj mnie tutaj wspierać i pokazywać się we vlogu i, i tak, więc bardzo, bardzo dziękuję i co? I będę się z wami już żegnać. Do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa!